Witam w pierwszym odcinku z gry Fortnite. Tak, Fortnite na moim kanale. Są osoby, którzy lubią Fortnite'a, a są osoby, którzy nie lubią Fortnite'a. Kilka osób z Instagrama głównie pisało i się pytało, czy nagram Fortnite'a, czy taka gierka będzie u mnie na kanale. Pierwszy film nagram, zobaczymy, jak będzie z dalszym ciągiem gry. Czy będzie drugi, trzeci, czwarty, piąty odcinek. Zobaczymy z tym. Jeżeli już Wam się podoba ten odcinek, zostawcie kciuka w górę i zobaczymy, jak ten odcinek się potoczy. Ale zanim będzie ciąg dalszy, to żaden film bez kakałka się nie obejdzie. Teraz można zaczynać. Lecimy. Mój ulubiony tryb w Fortnite jest to zero budowania. Kiedyś jak Fortnite był początkowy i był tylko tryb z budowaniem, to bardzo zniechęcało mnie do rozgrywki. No a teraz zobaczymy, jak to będzie. Zero budowania, gra rankingowa solo kraj. Nie wiem, w jakie miejsce w mapie mam lecieć, nie mam pojęcia. Za dwadzieścia siedem sześć sekund zaczynamy rozgrywkę. Mam nadzieję, że nagranie będzie płynne, bo nie wiem, jak mój komputer sobie poradzi z Fortnite'em. Z tego powodu, że kartę graficzną mam dobrą, ale procesor jest do wymiany, a jest to Intel siedem. Jejku, co to jest za muzyka? Czy ja jestem w stanie tą muzykę ogólnie wyłączyć, bo jak nie, to będzie mały problem za chwilę, bo YouTube się przyczepi o prawa autorskie. Coś tutaj mam. Nie no, muzykę mam wyłączone w zero procent. Topiś, proszę, idź tam do budy, proszę cię. Tak mam w pokoju pieska. Dobra. Gdzie mam wyskoczyć? No nie wiem, może tutaj wyskoczę. Obstawiam, że to może być krótki mecz, naprawdę, bo raz, dwa i mogą mnie tutaj zmiażdżyć. Dobra, jednak chyba jestem tutaj sam, ale pewny nie jestem. Nie wiem, spróbuję tutaj wylądować, a czy to będzie dobry pomysł? Skąd ja mam to wiedzieć, widzowie? Kurczę, no zobaczymy, jak mi pójdzie. Nie, nie widzę w ogóle amunicji i już jest minus. Może jednak tutaj coś zobaczę? Zobaczę, no, znajdę w środku. Mam nadzieję, że pieska mojego nie słyszycie. Jak sobie oddycha głośno. Dobra, mam jakąś skrzynię, mam jakieś itemy. Coś jeszcze? Mam kolejną skrzynię.
Okej. Nie są to dobre itemy, ale już jest jakiś dobry znak na początek. O, trzecia skrzynia. No fajnie się trafiło. No snajperka, nie wiem, czy snajperka to jest tutaj dobra. No zobaczymy. Co ja bym mógł tutaj zabrać? Nie wiem, co to jest za karabinek. To jest chyba bazuka? Nie. Nie wiem. To się okaże w praniu, co to jest. Abym się nie zdziwił, że sam siebie wysadzę. Ale nie wiem, czy w ogóle tak idzie zrobić. I jeszcze tutaj sprawdzę jakieś luty, czy są rzeczy do zebrania. Tutaj coś mam. To nie wiem, może zamiast tego. Ale nie, to jest snajperka? Nie. Kolejna fajna broń jakaś. Uhuhu. Dobra. Kuźwa. Jest! Zabiłem! Jest! Zabiłem! Zabiłem pierwszego. Elegancko. Udało się. Czy mogę się uleczyć? Nie. A co to jest w ogóle za broń? Powiedz mi. Ciekawe. A to? To to samo jest, dobra. No dobra. I nieskończoność amunicji? Coś mi się tutaj nie podoba. Coś zielonego ma tutaj dalej. A co to jest? Bo, bo jak jest zielone, to jest chyba lepiej, nie? Chyba. Kolejna skrzynka. No kurczę, a może zrobię tak. Wybiję sobie ochronę. I teraz bandaże zabiorę. Zamiast tego zabrałbym tak. No nie wiem, czy ja to przerobię. Ale że tutaj mam w dwóch broniach nieskończoność amunicji, to aż dziwne. Dobra, pokaż mi mapę, gdzie ja bym mógł iść. No nie wiem, gdzie ja bym mógł iść. Chyba po prostu w poszukiwania. Ale jakie to będą poszukiwania, to nie wiem. Mam jakieś auto. I pytanie, czy ja mogę w to wsiąść? Mogę. Dobra. Zapowiada się ciekawy film. Co to jest za skoczek to był? Ogólnie, gdy będę atakował i strzelał, no to nie spodziewajcie się po mojej stronie różnych komentarzy, bo ja muszę skupić się na grze. Czyli co? Już wydachowałem, tak? Okej, to przewiedzieć. Czekajcie, mam okazję za- zastrzelić kogoś chyba. Chyba ucieka. Ale pewnie nie jestem.
Ten odcinek może być wyjść dziwny. Zabiłem trzech? Nie wiem, chyba zabiłem trzech. Ej, fajnie mi wychodzi na początku. Tylko fajnie, jakby mi tutaj tobie mi nie przeszkadzał. Idź, idź tobie, do łóżka. Won. Dobra, poszedł sobie pieś, piesą. <laughs> Okej. To może być lepsze. Fioletowe chyba będzie lepiej. Dobra, co ja mam tutaj dalej? Może być ok. Jakieś ruchy słyszę. Ale gdzie? Ja jestem przy granicy. U? Co, gdzie, jak? Tam gdzieś? Nie wiem. Bo to stałem. Może z tyłu. Ale gdzie z tyłu? Bo... Tutaj? Tutaj. Giniesz! Cztery, czterech zabiłem. Nice, super. Nawet wychodzi. Ale że ja mam nieskończoność amunicji, coś mi się tutaj nie podoba, widzowie. Ale fajnie. Kolejna ciekawa skrzynka, co to jest? Rzadkie, okej. Rzadkie, czyli co to jest? Szybkość mam, ej. To jest szybkość. Dobra, niech będzie ta szybkość. Przyjmę to szybkość. Tak jest. Że czterech udało mi się zabić? Ej, nie spodziewałem się tego. Nie wiem, co teraz będzie. Nie, tutaj raczej nie, nie będę go atakował, bo ja wiem, co to jest. Grałem ze znajomymi, to wiem, na czym to polega. Przypo- e, przy, chciałem powiedzieć, że przypominam. Pozdrawiam koleżankę i kolegę. Dobra, jestem na szczycie jakiejś góry. Gdzieś tam się strzelają. Obym tylko nie wpadł w jakąś pułapkę, bo będzie problem. Dobra, tam ktoś się posypał. Czy mi się by udało? Bo tam widziałem.
Tak. Wow! Uhoho! Kurczę! Teraz cię mam. Ała! Mm, ale dostałem. Szybko, ulecz się. Może nie zginę, co? On tu, tu będzie chyba biegł. Ale, pi, ale nie jestem pewny. Dobra. A! Szybko! Uciekaj! Gdzie pieprz rośnie? Tak się mówi. A czy to jest prawda, to nie wiem. Okej. Oni się schowali. Czuję się, jakbym grał w Star Warsy. Gdzie? Muszę się schować jakoś. Bo jestem w krytycznym stanie teraz. Za chwilę mogę zginąć. Nie ugram tego, na pewno nie, bo są lepsi ode mnie. To ja już wiem teraz o tym. Możecie słyszeć gdzieś tutaj w tle mojego pieska, ale no nie pozwolę na to, żeby przerwać sobie ten mecz. Jak będziesz <laughs> czekał, to ewentualnie jesteś. Wyciszę mikrofon. No pokaż się. Nie. Tak, piątego zabiłem, ej! Co się odwala? Nie wiedziałem, że jestem w Fortnite taki dobry. Wow. Spróbuję dostać się do tych rzeczy, tam gdzie rozsypały się gracze. To jest chyba taki pobliski. Proszę, żeby tutaj tylko nikt nie przyszedł. Jest apteczka! Jest dupsko uratowane. Szybko. Nie mogę. Okej. Dobra. Następny poziom. Nie wiem, na czym polegają poziomy. Mam jakąś ochronę tutaj. Okej, na pewno bym tą ochronę chciał zabrać. Szybko wypij sobie ten napój. Super. Nie wiem, czy to coś da, ale zabiorę. Mam kolejną apteczkę. Co tutaj dalej spotkam? Coś tutaj, zło- jakieś złote mam broń, ale nie wiem, czy te złote są lepsze. Nie wiem, nie znam się.
Ja pikola, było tak dobrze, ale zajmuję jedenaste miejsce, nie jest źle, słuchajcie widzowie, nie jest źle, myślałem, że będzie gorzej. jedenaste miejsce zająłem i taka fajna szybka ręka ugrana, kurde no, myślałem, że będzie gorzej. No słuchajcie, jak na pięć zabójstw, tak? pięć e, zabójstw zrobiłem i prawie dotrwałem do końca rozgrywki, czyli zostało chyba nas około dziesięć albo dwanaście, nie zwróciłem dokładnie uwagi ile, to i tak wyszło dobrze. Pierwszy odcinek wyszedł spoko. Myślałem, że będzie gorzej, jednak udało mi się kilku graczy rozłożyć na kawałki i mieć na koncie pięć zabójstw. Czy będzie drugi odcinek? Zobaczymy.